Hejka, z tej strony ZwyczajnaMama, witajcie na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam również do obserwowania mnie na Instagramie. Link do mojego Instagrama jest poniżej w opisie filmu. Zapraszam Was do obejrzenia drugiej części filmu z naszego tygodnia <laughs> walentynkowego. Nie zmieściłam wszystkiego w jednym filmie, dlatego musiałam podzielić go na dwie części. I tyle. Zapraszam do oglądania. Jest już dzień walentynek, jest 14 luty, piątek. Wiem, że <laughs> wyglądam jak wyglądam, ale mam nałożoną hennę na brwi. Zaraz idę nałożyć maskarę, żeby sprawdzić, czy ona rzeczywiście jest tak wodoodporna, jak jest napisane. I oczywiście, jak zwykle, takie rzeczy wychodzą mi w momencie, kiedy mam jechać gdzieś bez makijażu. Będzie fajnie, uhu. Ewentualnie mogę zrobić tak, żeby nie zamoczyć twarzy na basenie, co w sumie nie jest głupim pomysłem, no ale z drugiej strony nie widziałam nigdy nikogo na basenie w makijażu, <laughs> więc chyba nie chcę być tą pierwszą. Wyciągam właśnie z szafy u Alicji prezenty, bo schowałam je do jej szafy, bo jest już 13:30, Adrian za godzinę będzie w domu, jestem w trakcie robienia obiadu, a też muszę zmontować film, bo musiałam go podzielić na dwie części, bo by mi się nie zmieścił na YouTubie, bo mam jakieś tam wymagania 15 minut. Więc no niestety muszę podzielić go na dwie części, bo już z poprzednich dni trwa 20 minut, więc zobaczymy, co będzie dalej. Tak, kochanie, proszę mi to oddać.
Zobacz.
<laughs> Schowałam już tutaj Adrianowi prezenty. No, mam nadzieję, że się ucieszy. Wykorzystam ten papierek, w sumie go tu włożę, to nie będzie od razu widział, co dostanie. Czemu nie? A to zostawię. Nie będę tu nic pisać. Chyba. No i zaraz spakuję Ali prezent, tylko muszę ją wysłać do pokoju. Ala! A weź idź zobacz, czy Wega nie broi, dobra? Zostawisz mi kubek? A ja go popilnuję, dobra?
Dobrze.
Idź popilnuj Wegi. Prezenty musiałam schować tam za łóżko, a Ali musiałam przykryć poduszką, bo już podglądała, co tam się znajduje. Jak przyjdzie Adrian, to mu od razu chyba nie dam tego prezentu. Będzie musiał poczekać. Po obiedzie mu dam. O. No chyba, że sam zobaczy i weźmie, bo taki jest Adrian. Że on lubi sam otwierać wszystko. Kolorowankę zaraz ci podam, dobrze? Poczekaj chwilkę. Że on lubi otwierać prezenty, zanim wszyscy otworzą. Nie może się niczego doczekać. Zobaczymy. Ciekawa jestem jego reakcji. Chcesz kartkę czy kolorowankę?
Kotkę.
No dobra, czekaj. Tylko, że ta kartka jest popisana, to może dam ci nową, co?
Nie, tą.
Tą? Ale tu nie ma miejsca na rysowanie. Może dam ci czystą kartkę, co?
Adrianowi dam prezent dopiero jak zjemy obiad. Teraz poszedł z Wegą na spacer. I jak wróci, to dostanie swój prezent po obiedzie. Idę, ale teraz nakarmić. Przed chwilą sama rozlałam zupę na <laughs> stole, więc to jest moje cudowne szczęście, ale idę ją nakarmić, bo ona zaraz zrobi jeszcze gorszy bałagan niż zrobiłam ja. Pięknego kwiatka dostałam od mojego męża. Tu trochę się ułamało, ale to tak się...
Niam, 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 niam.
<laughs> I Ferrero Rocher moje ulubione. No tu trochę się ułamało, ale skleiłam, więc naprawione. I zobaczcie, jakie piękne to jest świecące świecidełko. Kocham wszystko, co się świeci. Piękne to jest. Ła! O, Adrian. Vega. <laughs> Adrian Vega. Nie. Jak chcesz zobaczyć swój prezent, <laughs> jak chcesz zobaczyć swój prezent, to musisz się ubrać.
Czemu?
No bo nie będę pokazywać się bez spodni.
Nagraj swojego... Jaki gigant.
No.
Potwór.
Wielki, co?
No. A to tak najgorzej tak tutaj, w tym miejscu najgorzej, jak tu miałem kiedyś tu.
No, tu nie da się wycisnąć.
No.
A ja chciałam tego wycisnąć, ale mnie boli za bardzo.
Ja ci kopcię, tylko muszę rękę związać. Usiądę ci na ręce i...
Nie. A tu zobacz, mi drugi wychodzi.
Tu, a ten to będzie takie łatwe do wyciśnięcia.
Tak jak czarownice mają, nie? Tutaj te pryszcze.
No to takie łatwe do wyciśnięcia.
Boję się trochę dać ci ten prezent.
Czemu?
Jestem bardzo podekscytowana, ale się boję ci dać ten prezent.
Co mi dasz? Co z Dragon Ballem na pewno?
Nie.
Coś z grami.
No coś z grami to na pewno. No bo to wiesz, że dostaniesz.
No wiem, ale pewnie coś jeszcze dodatkowego, bo za dużo paczkę dałem. Już... Chodź do mnie.
Mówiłam wam, że on będzie się domyślał coś. Ale nie zgadł na razie, więc jestem o krok dalej niż Adrian.
No to już tylko będzie ciężkie.
Tym razem.
Chodź.
Chodź, Alunia!
No.
Prezenty zobaczymy, tak?
No to co?
No to jest dla tatusia.
O, dziękuję, kochanie. A pomożesz Stusiowi?
A później Alunia dostanie.
No, wciągnij, co to jest. Tak. Co to jest? Patrz, to jak do gier, super.
Mega!
Cicho. I będzie coś z Dragon Ballem? Kuba Dragon Ballem?
Nie.
Nie, Kuba Dragon Ballem, nie, ale taki sam jak ty masz, piękny.
<laughs> No bo cały czas pijesz z mojego.
Patrz.
I za chwilę ci opowiem pewną historię związaną z tym kubkiem.
Etui nowe, Monika.
No to masz takie rozwalone, to ci kupiłam.
Dziękuję. Dobrze, że ja mam też coś takiego.
I najważniejsza chyba <laughs> w tym wszystkim.
Moja miłość. A czemu? O, waniliowe, dobrze.
No.
No właśnie. Jutro do kina wezmę. Będę jadł. <laughs>
<laughs>
Ja sama.
Ty nie będziesz jadła.
I teraz Aluniu. Tu musiałam poduszką jej przykryć, no bo ona już zaglądała. Proszę.
Proszę. Proszę. Drugi prezent dałam ci.
Ale to jest dla Aluni chyba.
Zobacz, co to mamy.
Co to jest? Fajne?
Ale zobacz, co tatuś jeszcze ma.
Chodź pokaż. Zobacz, coś tu jeszcze jest.
A tu?
Yeah. Co to jest?
Lizaki.
I co mamy jeszcze?
To mój.
To moje.
To ciebie.
<laughs> Dla mnie to jest. Dziękuję.
Papineczki.
A co ty dostałaś? Pokaż. Puzzle z psiego patrolu?
A ty...
Dziękuję.
Podobają ci się prezenty?
No pewnie.
Tak, nie, bo jutro jedziemy do kina.
No dobrze.
A musimy zamówić bilety.
Mhm.
Podobają ci się prezenty?
Tak.
Właśnie pokaż to, bo chciałam zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ale powiem ci, jak zaoszczędziłam, dobra?
Bardzo spoko. Ty oszczędziłaś.
Była promocja w Homendiu.
Mhm.
Minus 70% na drugą rzecz. Więc kupiłam dwa kubki, bo dopłaciłam tylko 6 zł.
Mhm.
I dostałam dwa kubki za 35.
To jeszcze jeden jest taki?
No.
Trzymamy?
No. <laughs> Małe to jest, nie?
Mhm.
Trochę. Ale dziwne to jest takie nijakie. Oglądałam inne jeszcze te stojaki, ale stwierdziłam, że tam wezmę ten, co mi pokazałeś.
No spoko. No, nie no spoko. Lego, Lego.
No spoko to wygląda w miarę. Tylko byś musiał w drugą stronę odwrócić tę grę, bo stoją tak.
Jak? Jak?
No dobra.
No dobrze.
No pięknie ułożyłaś.
Tatusiem ożyła.
Z tatusiem?
Tak, i mamusią.
I z mamusią, aha. Ale mama i tata tylko troszkę ci pewnie pomogli, co?
Tak. To
Sama większość ułożyłaś?
nie mogę. Tylko mama ponożyła mi.
Pomożyła ci mama.
I też moje też tatu.
Ładnie. I stopy twoje brudne, no widzę.
A to są lader i pieski.
Co to jest?
Lader.
Ryder i kto jeszcze?
Pieski.
I pieski?
A to jest piesek gdzieś.
A podobają ci się te puzzle?
Podoba się gdzieś.
Chase ci się podoba? Chase jest twoim ulubionym pieskiem?
To ten bezuma. To też kocha twojego pieska.
Aha.
Bezumy. To jest...
Ładne.
Jesteśmy w drodze już do kina. Zostawiliśmy Ale i Wegę u babci. O Jezus. <laughs> Kupiliśmy wcześniej też bilety. Po kinie pojedziemy jeszcze kupić pizzę i pojedziemy z pizzą do babci. Zjemy u babci pizzę. I później pojedziemy na basen z Alą, czyli <laughs> upragnione miejsce dzisiejszego dnia dla Ali, tak.
Na początku.
Ala się nie mogła doczekać, nawet powiedziała, że ona nie jedzie do babci, tylko ona jedzie na basen. <laughs> Więc... A jedziemy na Harley Quinn Ptaki Nocy do kina. I się nie mogę doczekać, bo długo czekałam na ten film. Wracamy z kina. Film był super, zamówiliśmy już pizzę, znaczy zamówiliśmy, kupiliśmy Piccolo. Nie udało mi się pokazać oczywiście opakowania, bo ja jestem zdolna, ale wieziemy już pizzę.
3!
I trzy pizze i jedziemy do babci, więc zjemy sobie pizzę i pojedziemy na basen. A jest godzina 16:53, więc późno <laughs> będziemy na tym basenie.
Około 18 na basenie, no to 20, prawie 20 będziemy kończyć.
Tak. No, a ja jeszcze ciasto dziś będę piekła.
Jeszcze marchewki trzeba kupić jeszcze, o.
Jeszcze musimy iść do sklepu, no.
No nie mówię, to dwóch godzin na basenie, tylko będziemy półtora godziny, nie?
No półtorej, no bo żeby Ala się jednak wybawiła, nie?
No.
Dobra, do zobaczenia później.
A to jest kwiatek.
Aha, i co robiłaś z babcią? Bawiłaś się z zabawkami?
Toś cały czas idzie.
Gdzie jedziemy? Na basen? Yeah! Myślałam, że nie będzie ludzi, a jest pełno samochodów na parkingu.
No. Ale to też jest restauracja, hotel na weekend, Monika. Jest strzelnica, ale restauracja, bo walentynki były, wiesz. Szukaj jakiegoś miejsca blisko.
Mój balonik.
Nie biegaj, tylko powolutku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów na moim kanale oraz do obserwowania mnie na Instagramie. Link macie poniżej w opisie filmu. Pa!
Pa.